Witam Was serdecznie. Dzisiejszy materiał będzie na temat taki kontrowersyjny. Dlaczego kulturyści muszą brać sterydy? I czy to jest takie złe? Oczywiście od razu mówię, że nikogo nie zachęcam i nie namawiam do brania. Wręcz mówię, że nie powinno się tego robić i stosowanie sterydów jest przeznaczone moim zdaniem dla tej garstki osób, która chce wiązać swoje życie z kulturystyką, chce zawodowo w niej brać udział, startować w zawodach, chce z niej żyć. I to jest ta garstka ludzi. Taka sama garstka ludzi jak alpiniści, którzy wchodzą na dziewięciotysięczniki, ale zaraz do tego dojdziemy. Dzisiejszy materiał nagrywam dlatego, że coraz częściej spotykam się z takim hejtem, że o, kulturyści, koksiarze, bez tego by nie zrobili formy i tak dalej. No oczywiście, że nie zrobiliby formy bez sterydów takiej, która byłaby godna występowania na zawodach kulturystycznych, tym bardziej mister Olympia. Ale kto to zarzuca kulturystom? Zarzuca to przeważnie człowiek, który z utęsknieniem czeka na każdy weekend, żeby móc nawalić się alkoholem. Jeszcze w ciągu tygodnia piwkuje sobie, żeby podtrzymać dobrą fazę do soboty. I tutaj nikt w tym nic złego nie widzi. A moglibyśmy my, na przykład kulturyści lub inni ludzie zadać pytanie: no co ty, nie możesz być naturalem? Nie możesz pójść na imprezę od dwudziestej do piątej rano w dyskotece szaleć na soku jabłkowym? Musisz wypić alkohol, żeby się poczuć luźniejszy? Posłuchajcie, przygarnął kocioł garnkowi. Mogliby wszyscy dookoła mówić to samo. Nie potrafisz się bawić na kawie, na soczku, no nie wiem, e, na czymkolwiek. Musisz pić alkohol? Już nie wspomnę o narkotykach. Musisz coś zażywać, żeby się dobrze bawić? Także zobaczcie, jak to jest. To samo się tyczy sytuacji, że można by chodzić po górach. Oczywiście tu abstrahuję już od dopingu, ale od bezpieczeństwa, od bycia rozsądnym w pewnych sprawach. Czy himalaista, no, jak się chodzi po górach, nie wiem, po rysach, zdobywa się jakieś góry, tysię-, tysięczniki, no to w miarę bezpiecznie chyba. No ale jak wchodzisz już na dziewięciotysięczniki, to chyba nie jest już takie super bezpieczne. I nikt nie mówi, o jaki debil, gdzie on poszedł wysoko, tylko wow, zdobył dziewięciotysięcznik. Dla kulturysty dziewięciotysięcznikiem będą zawody mister Olympia. I popatrzcie, jak można łatwo skrytykować każdą dziedzinę. Wszyscy się zachwycali, jak to Kubica szybko jeździ, fantastyczna Formuła jeden. Czy to jest zdrowe, bezpieczne i nie niosące, nie, nie, nie niosące ze sobą ryzyka śmierci? Jazda w Formule jeden, wszystko jest ok.
Najłatwiej jest powiedzieć coś o kulturystach, bo u nich widać tą wielką sylwetkę. Ale czy himalaista? Ktoś, kto jeździ w Formule jeden. Ktoś, kto, nie wiem, uprawia sporty ekstremalne. Dlaczego wszyscy się tym zachwycają? Wow, zawody Red Bulla, widzieliście, leciał z kamerką między skałami. Wow! Dla mnie to ryzykowne. Więc jak sami widzicie, e, wiele rzeczy w życiu robimy ryzykownych. E, ludzie przesadzają z piciem alkoholu, przesadzają z obżeraniem się. Najczęściej ludzie, którzy nie byli na siłowni, otyli, mówią: o fuj, e, sterydy, wiecie, to zabija. Sterydy zabijają, zobaczysz w przyszłości. Twoja nadwaga, twój brak ruchu, twoje, twoje libacje alkoholowe nie zabija? Jeszcze libacje połączone z obżeraniem się, paleniem papierosów, wszystko w jednym. No tylko brakuje tam sterydów. Choć niektórzy, nie startując w zawodach, potrafią i brać sterydy, i imprezować, i obżerać się. Więc jak sami widzicie, to nie jest tak łatwo no, o, opisać jedną osobę. Dlaczego biorą kulturyści? Ponieważ zawodowa kulturystyka taka jest. Ale taka sama, takie same jest kolarstwo, podnoszenie ciężarów. Jak widać w M M A coraz więcej zawodników jest łapanych na dopingu. Więc nie ma co przypisywać jednej grupie tylko dlatego, że po nich to widać nawet w ubraniu. A dlaczego biorą? No bo taki jest zawodowy sport. Pytanie jest, czy ty musisz być zawodowcem idąc na imprezę? Chyba nie. Dajcie mi znać, co o tym kontrowersyjnym temacie myślicie. I myślę, że nie warto oceniać kogoś, nawet jak jego pasją jest kulturystyka i używa dopingu. Wystarczy zadać sobie pytanie, czy ja, idąc na imprezę, jestem takim naturalem i ile razy byłem nawalony w ciągu roku, ile razy paliłem papierosy podczas picia alkoholu, bo to tak w parze idzie, ile razy obżerałem się podczas libacji alkoholowych, no bo wtedy jedzonko lepiej smakuje. Ile tego złego dla zdrowia robiłem i czy to jest super? Myślicie, że kac to jest odpowiedź na alkohol? Nie, kac to jest odpowiedź na to, co się w organizmie złego dzieje. Więc jeżeli ty musisz wypić sobie, żeby się dobrze bawić, to nie krytykuj kulturysty, który chce używać dopingu, żeby być y, zawodnikiem zawodowym czy zawodowcem. Zawsze warto spojrzeć najpierw na to, co złego się robi w swoim życiu. Nie popieram brania, ale tak samo nie popieram picia, obżerania się i innych rzeczy, które do, mogą doprowadzić do śmierci. Ile osób chodzi po górach, po dziewięciotysięcznikach, mają trójkę dzieci, dzieci na utrzymaniu, ale jakoś patrzą wtedy na swoją pasję, na siebie. Jeśli kulturysta robi coś złego, zaraz się mówi, o nie dba o nic, o w ogóle o swoje zdrowie, faszeruje się. A ty się nie faszerujesz w weekend?
Faszerujesz się tym jedzeniem i tym, tymi napojami, którymi, których kulturysta nie dotknie. Ty nie dotkniesz się sterydów, ale on nie dotknie się innych rzeczy, które ty spożywasz. Zawsze zanim ocenisz, zastanów się, czy sam nie jesteś koksem w innej dziedzinie. Czekam na wasze komentarze. Ja już posiłeczek się robi. Końcówka powoli redukcji, ale myślę, że nie jest najgorzej. Wszystko się tu tworzy jak trzeba. Wkrótce troszkę masówki. Pozdrawiam, dzięki za subskrypcję. No i co? Trzeba coś zjeść, bo w brzuchu burczy. A, no, zapomniałbym. Pamiętajcie, jaki jest najsilniejszy steryd. Tak, ad vocem tego materiału. Cierpliwość to najmocniejszy steryd na świecie. Trzymajcie się.